W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o związkach. Witamy serdecznie, Katarzyna Matusz.
Ksiądz Stanisław Szlassa.
No i jak to jest z tymi związkami? Spotykamy się, spotykamy i w którym momencie...
Wiążemy. <laughs>
<laughs> Tak, gdzie jest ten moment, kiedy chcemy wejść i jak to zrobić, żeby wejść do tego związku?
Wiesz, związek to jest właśnie, może tak z uśmiechem powiedziałem, ale rzeczywiście tak uważam, że związek to jest relacja, w której ja czuję się w jakiś sposób związany z drugą osobą. Związany emocjonalnie, związany psychicznie, jakoś wchodzę w relację z drugim człowiekiem, ja go czuję, przeżywam, ta osoba jest dla mnie ważna, dopytuję, przeżywam, co się u tej osoby dzieje. Ja mam związek, czuję się związany, bo myślę o tej osobie więcej niż o innych osobach. I kolejnym jakimś tam krokiem może być związek, jakby jakiś kontrakt w Urzędzie Stanu Cywilnego, czy też sakrament przy ołtarzu. Ale tak naprawdę to chodzi tutaj o bycie przy drugim człowieku.
Dobrze, ale jeszcze jesteśmy w tym momencie, kiedy spotykamy się, są kolejne randki. Jak zrobić teraz ze spotykania się, po prostu takiego powiedzmy koleżeńskiego lub po prostu poznawania się, do momentu, w którym wchodzimy w związek? Czy musimy to jakoś nazwać? Czy spotkać się i po prostu usiąść przy stole i powiedzieć: słuchaj, dobrze mi się z tobą spędza czas, lubię cię, dobrze się z tobą czuję. Co my z tym zrobimy?
Kasiu, chciałabyś tak?
<laughs> Tak.
I masz odpowiedź. Myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ każda relacja ma swoje prawa i obowiązki. Inaczej będzie, kiedy spotykamy się bez zobowiązań, kiedy spotykamy się dla poznawania, a inaczej, kiedy wiesz, decydujemy się przekształcić nasz związek jakby w inną formułę, formułę narzeczony-narzeczona, mąż-żona. Każda relacja ma swoje prawa i ma swoje obowiązki. Inaczej będziesz podchodziła do spotkania z kolegą, a inaczej jak będziesz się umawiała ze swoim narzeczonym.
Mhm.
Inaczej będziesz traktowała spotkanie z mężem. Bo dlaczego? Ponieważ no, jeżeli jakaś koleżanka zaproponuje ci spotkanie, wyjście wspólne, no to ty powiesz nie, no ja jestem umówiona z narzeczonym.
Mhm.
Wiesz, to ma inną wagę, to ma inne znaczenie. Dlatego wydaje mi się, że to jest takie ważne, że w pewnym momencie, kiedy czujesz, wiesz, czy kobieta, czy mężczyzna w czasie spotkań czujesz zaangażowanie i czujesz, że ta relacja bardzo ciebie jakoś angażuje, jakby wchodzi we wszystkie sfery twojego życia, to wydaje mi się, że to jest ważne, żeby usiąść i rzeczywiście porozmawiać o tym. Powiedzieć, słuchaj, no ja jestem bardzo zaangażowana emocjonalnie, uczuciowo, czuję, że tak w dobrym tego słowa znaczeniu wkręcam się w naszą relację. Teraz co zrobimy dalej, nie? Czy jesteś gotów na to, żeby rozwijać tę relację, ale już w kierunku na przykład małżeństwa, w kierunku na przykład trwałości naszego związku, a nie tylko takiego bez zobowiązań. Spotykamy się i w każdej chwili możemy się rozstać, ale nic nas to nie wiąże. Myślę, że jest też taki lęk, że ludzie boją się takiego określenia tej relacji, określenia związku. Tutaj też jest lęk. Ludzie boją się, lękają się pewnych zobowiązań, boją się konsekwencji. Co za tym idzie, wydaje się, że radzą sobie w taki sposób, że nie domawiają pewnych relacji. W tej chwili jest lżej, ale w perspektywie czasu no, rodzi to krzywdę.
Mhm. Ponieważ?
Ponieważ spotykają się, dają czas, dają zaangażowanie, przeżywają również zaangażowanie takie emocjonalne, a później, nie wiem, po roku, po dwóch, no, bez żadnego powiedzenia rozstają się, no bo no, nie pasujemy do siebie, na przykład coś nie wyszło, żaden problem. No i wtedy możesz mieć takie poczucie, że ktoś, no, że straciłaś czas, że ktoś cię wykorzystał, że ktoś cię zabrał ci ten czas.
Mm.
Budzisz się z ręką w nocniku, bo ileś czasu chodziłaś, z kimś angażowałaś się i nic z tego nie wyszło.
To jest chyba trochę tak sobie myślę, jak decydujemy się na przykład na zamieszkanie z kimś przed ślubem, bo chcemy się poznać, bo taka jest teza, że lepiej się poznamy, jak będziemy razem mieszkać. Oczywiście, no bo lepiej się poznamy, jak przebywamy ze sobą 24 godziny na dobę, ale co to powoduje?
Wiesz, no wtedy powoduje to, że no poznałaś i wchodzisz w małżeństwo i w zasadzie nic się nie zmienia.
Albo nie wchodzę w małżeństwo, bo nawet tu jest ten problem, że żyjemy sobie, jest fajnie, jest ciekawie i jest informacja pod tytułem po co to zmieniać?
Z jednej strony po co zmieniać, ale z drugiej strony no małżeństwo nic nie zmienia.
W takim układzie.
W takim układzie. Nic nowego, nie ma żadnej ciekawości, nie ma perspektywy rozwoju. Myślę, że to jest takie, jak wszystko, ma swoje plusy i minusy. Z jednej strony rzeczywiście jak ludzie są ze sobą, to siebie poznają i mogą, inaczej siebie poznają, jak są 24 godziny na dobę, ale z drugiej strony nie mają już takiej ciekawości dla siebie.
Mm.
Więc jak wchodzą w małżeństwo, to nie są siebie ciekawi. Jakby ta relacja już jakby wszystko osiągnęła.
Natomiast relacja musi mieć swoją dynamikę. Poznawanie, przybliżanie, umacnianie, owocowanie, po to, żeby żyła. Relacja jest taką, w dobrym tego słowa znaczeniu, przygodą życia. Trzeba iść razem w przygodę, w odkrywaniu, to tak jak z przyjacielem iść w góry. Iść i wiedzieć, że mogę na przyjaciela liczyć, że ktoś mnie wesprze, ktoś na mnie poczeka, ktoś da mi wody, bo mi zabrakło, ale razem będziemy się zachwycać widokami, górami, będziemy zachwycać się lasem, będziemy zachwycać się szumem potoku. To jest właśnie to, ale w momencie, kiedy ludzie nie mają tego, no to tak jakby sobie w jakimś sensie coś zabierali. Ta relacja zaczyna być taka statyczna. Po prostu oni są ze sobą.
Mm.
Tak na spróbowanie, no i ta próba trwa, i tak 15 lat, i tak się 15 lat próbują, ale tak naprawdę to wewnątrz jest cały czas taki lęk, niepokój, a czy mnie nie zostawi? No bo nie ma się do niczego, nie ma do czego się odwołać.
Mm.
To wszystko jest takie no, na słowie, ale za chwilę słowo może się zmienić. Wystarczy, że wiatr zawieje w drugą stronę, prawda? Natomiast nawet jeżeli jest to związek cywilny, jeżeli to jest związek sakramentalny, jest się do czego odwołać.
Mhm.
Odwołujemy się do przysięgi, odwołujemy się do słowa podpisanego, nie? I jakby walczymy o relacje, możemy walczyć o relacje, bo nam zależy, bo to jest ogromna wartość, którą udokumentowaliśmy. Nawet zdjęcia można wziąć ze ślubu i zobaczyć, że kurczę, pięknie wyglądaliśmy, byliśmy uśmiechnięci w dniu ślubu. Co się wydarzyło? Co się stało, że teraz tak nie jest?
W książce też rozróżniamy pojęcia chciany i przyjęty. Czy mógłbyś naszym widzom wyjaśnić te pojęcia?
Tak. To jest takie bardzo terapeutyczne określenie, czy ktoś jest chciany, czy przyjęty. Przyjęty to jest ktoś z dobytkiem całego inwentarza. Taki jestem, ja cię przyjmuję, ja cię akceptuję. Nie mam koncepcji na ciebie, ale chcę, żebyś była w moim życiu, chcę, żebyś ubogacała moje życie, ja chcę troszczyć się o ciebie, chcę ubogacać twoje życie, chcę, żebyśmy razem przeszli przez życie na dobre i na złe, jak mówi przysięga małżeńska. Natomiast chciana osoba to jest osoba, która już na samym początku ma jakieś zadanie do spełnienia. Ja chcę ciebie, abyś uszczęśliwiła mnie, ja chcę ciebie, abyś urodziła mi dzieci, ja chcę ciebie, abyś mi prowadziła dom, ja chcę ciebie, bo chciałbym się umieć pokazać przy przyjaciołach, przy pięknej kobiecie. Wiesz, Jakieś zadanie ma, ja chcę tej osoby, ale ona ma wtedy jakieś zadanie do spełnienia. Jest takie niebezpieczeństwo, że jeżeli tylko nie będzie spełniała zadania, no to nie ma racji bytu.
Po więcej zapraszamy do naszej książki o niektórych lękach kobiet w sklepie internetowym Amen Amen. A my zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.